Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Będzie to znowu filmik zakupowy. Tym razem pokażę Wam to, co udało mi się upolować w second handach. Od czasu do czasu lubię sobie po prostu tam zajrzeć, pobuszować. I muszę Wam powiedzieć, że tak, kupiłam sobie kilka fajnych apaszek. Myślałam, że już nie będę kupowała, że już będzie wiosna, będzie ciepełko. Niestety ostatnimi czasy jest bardzo zimno, trzeba było powyciągać znowu kurtki, znowu cieplejsze swetry. I pierwszą taką apaszką, która bardzo mi się podobała, jak możecie zobaczyć, ona jest w takim niebieskim kolorze, delikatne właśnie tutaj ma przejścia, na końcu wykończona jest czarnym. Bardzo duża, bardzo fajnie się można ją opatulić, kolorystycznie myślę, że pasuje do mnie. I za tą apaszkę, kochani, zapłaciłam 5 zł. Kolejną apaszką, którą sobie kupiłam, też jest oczywiście taka właśnie większa, dłuższa, żeby można było fajnie sobie opatulić szyję. Jak możecie zobaczyć, to jest takie ombre granatowe na dole. Tutaj jest właśnie taki niebieski z fioletem. Oczywiście za tą apaszkę, kochani, też zapłaciłam 5 zł. Kolejna apaszka, która się w ogóle zdziwiłam, że kupiłam, bo to jest taki dość energetyczny miszmasz. Jak możecie zobaczyć, zielony, pomarańczowy i fioletowy. No w sumie kolory dość fajnie pasujące do mnie. Bardzo duża, bardzo szeroka i też jest właśnie bardzo, bardzo długa. I za tą apaszkę, kochani, też zapłaciłam 5 złociszy. Kolejną rzeczą jest chusta, którą ostatnio bardzo często nakładam, bardzo mi właśnie podpasowała. To jest taka popiel z panterką, delikatny tutaj róż, fiolet. Tutaj ma na końcu takie śmieszne frędzelki. Bardzo fajna, bardzo mi się podobała i oczywiście za nią też zapłaciłam 5 zł. Także tą ostatnio dość często właśnie nakładam sobie rano, jak wychodzę do pracy. I tutaj mam jeszcze dwie, <clears throat> przepraszam, mniejsze chusty. Tak coś mi się ta spodobała. Taka, zobaczcie, fajna, taka wiosenna, w takie fajne kwiatuszki polne. Bardzo mi się podobała, ona jest zdecydowanie mniejsza, jak możecie zobaczyć. Bardzo ładna, tutaj ma też takie wykończenie frędzelki. Za tą, kochani, chustę zapłaciłam 2,50, także też bardzo mi się podobała. I jeszcze jeden szaliczek w kolorze takich niebieskich odcieni, troszeczkę brązu. Ten już jest znacznie mniejszy, ale też mi się właśnie podobał. I za ten szaliczek, kochani, zapłaciłam też 2,50. No i nie byłabym sobą, jakbym nie kupiła sobie czegoś do ubrania. Wiadomo, zawsze mnie coś tam skusi. I kochani, pierwszą rzeczą jest bluzeczka. Bluzeczka, jak możecie zobaczyć, taka ecru, kremowa.
Z krótkim rękawem, ona jest taka dość fajna, dłuższa. Tutaj ma takie malutkie rozporki po bokach. Krótki rękawek wykończony właśnie pikotkami. Przy dekolcie oczywiście nie było żadnej metki, więc nie wiem, co to za rozmiar, jaka to firma, ale z tego, co widać po rozmiarze, to jest albo 36, no w porywach 38, bo takie rozmiary noszę. I za tą bluzeczkę, kochani, zapłaciłam coś koło 2 zł. Kolejną bluzeczką, którą Wam pokażę, to jest taka narzutka. Ja lubię takie właśnie rzeczy na jakąś bluzkę bawełnianą czy koszulę. I ona się prezentuje tak, jest jak widzicie taka granatowa w maziagi. Jest dość przezroczysta, bo to jest taka fajna koroneczka. Tutaj możecie zobaczyć sobie na metce firmę. Oczywiście rozmiar tu jest, kochani, 38-40, ale 40 to na pewno nie jest, bo ja noszę rozmiar 36, w porywach 38 i ona na mnie pasuje. I za tą bluzeczkę, kochani, zapłaciłam złoty 79 bodajże, jak dobrze pamiętam. Także naprawdę nieduże pieniążki, a bardzo fajnie wygląda. I jeszcze jedną bluzeczkę Wam pokażę, którą kupiłam, tylko ją tutaj trochę wezmę na wieszaczek, żebyście mogli zobaczyć, jak ona wygląda w całości. O, i to jest, kochani, biała bluzeczka, długa bluzeczka z takim tutaj pięknym motylem. Ona ma tu po bokach takie ogony, takie fikuśne. Też mi się właśnie podobała. Myślę, że na lato do jeansów czy do jakichś getrów bardzo fajnie będzie się nosiła. Oczywiście trochę tutaj ma tutaj srebrnych takich wykończeń, ale mi to nie przeszkadza. I za tą bluzeczkę, kochani, zapłaciłam 10 zł. No i jeszcze jedna rzecz, którą mi się udało właśnie upolować, z której jestem bardzo zadowolona. Otworzyli u nas w mieście nowy lumpeks, gdzie są rzeczy dość drogie, bo to są rzeczy wyceniane. Jak możecie zobaczyć, to jest kurteczka skórzana, ona jest praktycznie nienoszona, no w tej chwili ja ją miałam 2 czy 3 razy już na sobie, więc wiadomo, jakieś tam ślady po pudrze już mi zostały, ale kurteczka praktycznie jest niezniszczona, nic nie zrobiona. Bardzo mi się podobała i ja za nią, kochani, zapłaciłam 150 zł. Tą kurteczkę, kochani, mogliście widzieć już na Instagramie, ja wrzucałam zdjęcia z książa, tam ją po prostu lepiej widać. Odsyłam Was, możecie sobie tam właśnie popatrzeć. No i kurtka mnie kosztowała 150 zł, także no jak na skórzaną kurteczkę praktycznie nową, to myślę, że cena jest ok. To jest praktycznie lumpeks, gdzie jest Mohito, Reserve i te inne właśnie firmy z tych produktów. Można sobie tam właśnie ciuszki upolować. Myślę, że od czasu do czasu będę właśnie tam zaglądać, żeby zobaczyć, co ciekawego mają. No i kochani, to by były całe moje zakupy, jeśli chodzi o second hand. Jak Wam się coś podobało, to piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego filmu. Pa, pa!